Każdy z nas uwielbia prezenty za darmo i Stumble Guys od jakiegoś czasu daje ich naprawdę sporo. Popatrzcie tylko na to, najnowsza baseballówka niespodzianka. Nie wiem kompletnie, o co tutaj chodzi, ale darmowe nagrody z okazji nowej baseballówki. To chyba tylko Stumble Guys mogłoby wymyślić. Oczywiście dzisiaj to otworzymy, ale to nie koniec nowości. Rozmawialiśmy o tym wczoraj, że skin Tukana będzie dało zdobyć się z misji i faktycznie tak jest. Dlatego tę misję muszę potraktować na poważnie. No bo popatrzcie, jest tutaj Tukan, są tutaj oczywiście żetony zdolności, więc idealnie. I dalej to nie wszystko. Mamy nową giereczkę i dzisiaj właśnie z moją dziewczyną Julii będziemy ją testować. A w zasadzie nie jest to giereczka, tylko są to, słuchajcie, właśnie nowe wydarzenia z tym efektem żabiego języka. Pamiętacie, jak testowaliśmy wszystkie te gierki? No to tutaj co która miała taki efekt, że możesz mieć ten żabi język i przyciągać się do innych graczy czy innych rzeczy. No to teraz jeszcze za to możemy zdobywać nową walutę. A co najciekawsze, nowej waluty mam właśnie już tysiąc, więc możemy odebrać sobie to. Uwaga, ofertę bohaterską, dzięki której będę mógł ulepszyć mojego tutaj bananiarza Jana. Ja o tym mówiłem, że fajnie byłoby po prostu tego banana ulepszać, bo jak on będzie wymaksowany, to będzie ogromny i każdy w niego wpadnie. No to dzisiaj pewnie to się uda zrobić. No dobra, to niech super koło szczęścia wylosuje, jaką skórką dzisiaj zagramy. Co prawda to jest tylko dwadzieścia pięć procent szans na to, że wypadnie nam skórka, a siedemdziesiąt pięć procent szans na to, że wypadnie nam coś innego, ale popatrzcie, jest skórka i tym gościem na pewno nigdy w życiu nie zagrałem w Stumble Guys. Dobra, teraz klikam oczywiście, żeby zagrać ze znajomymi. No i też tutaj widzów zaprosimy. Uwaga, szybkie sprawdzenie, czy jesteś Sigmą. Wejdź teraz na koniec sklepu w Stumble Guys i wpisuj kod ABRA. No chyba że jesteś już Sigmą, to masz go pewnie wpisanego. Będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie kod ABRA wpiszesz raz na dwa tygodnie. No i powiedz o tym swojemu znajomemu. A ja potem właśnie wybieram widzów, tak jak tutaj babcia sto dwadzieścia i ich zapraszam. Widzowie, popatrzcie, jaką mapkę dostaliśmy. Abducted Avenue i tutaj właśnie tym językiem możemy się przyciągać. Nim, e, jakby wiecie, wiadomo, trzeba nacisnąć klawisz E, żeby on właśnie zadziałał i no powiem tak, ja tutaj to w ogóle będę chyba cisnął na razie jeżykiem, bo on jest na pewno najlepszą rzeczą, ale teraz na przykład, oj, chciałem się przyciągnąć tutaj do ziomala, tutaj spro-, o, widzicie, jak się przyciągnąłem do niego?
Jak naciśniesz E, okej. Zbagowało mnie, spadłam.
To słuchajcie, było całkiem grube, powiem szczerze.
Ej, to u mnie to nie działa. A, bo to musi być o jakąś ścianę pewnie.
Działa, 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 na pewno działa, na pewno działa, możesz się przyciągać do różnych rzeczy, tylko po prostu nie możesz być zbyt daleko. Oj, znowu się do niego przyciągnąłem i go jakby odepchnąłem do siebie i on na tym stracił.
Okej, okej, okej.
Ej, to jest grube, to jest grube, że gość na tym stracił jakby.
No i? No i nie zadziałało mi.
Ej, masakra. Dobra, tutaj sobie jeszcze podskoczę, słuchajcie, w ten sposób. Dobra, tutaj sobie wrócimy w ten sposób, okej. I teraz uwaga, pół, przyciągam się do niego, dobra, dobra, on znowu jakby przez to...
Szkoda, że to nie można zrobić, e, tak jak Spider-Man, że w powietrzu.
Oj, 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 teraz to... Teraz to ja zwarzywiłem, słuchajcie, i on to pewnie wygra. No nie, ej, serio, on to pewnie wygra tylko przez to, że ja to tak głupio zwarzywiłem. Poważnie? Poważnie? No on jest już na mecie.
Zapomniałam, jak się w jak się w to gra w ogóle.
Ej, X D, X D, Serio, gdyby nie ten jeden fail, to bym to wygrał. Natomiast czy ta moc w ogóle jest potrzebna na tą mapę? I w ogóle czy ta moc jest potrzebna w tej grze? To jest dobre pytanie, bo tak, teraz mieliśmy tą gierkę, ale może być właśnie The Other Side. Też wydaje mi się, że niepotrzebne to będzie ona tornado. To już może prędzej. Natomiast słuchajcie, ja mam trochę tej właśnie nowej waluty i tak jak zaraz tą czapkę baseballówkę sobie właśnie otworzymy, tak teraz chciałbym, słuchajcie, za dziewięćset dziewięćdziesiąt tej nowej waluty kupić dwa tysiące żetonów zdolności. No bo tak jak wspominałem, chciałbym sobie, słuchajcie, tutaj ogarnąć bananiarza Jana, więc myślę, że za cztery tysiące teraz sobie właśnie go ulepszymy i możemy wybrać albo, że on po prostu będzie dłużej jakby ogłuszał ludzi, albo, że będzie, słuchajcie, większy i to, no tak naprawdę to całkiem spora różnica będzie, albo że szybciej będę mógł go używać. No to ja bym wolał oczywiście tego banana powiększyć, bo pamiętam, jak go wymaksowywaliśmy, to on był naprawdę ogromny i na niektórych mapkach ciężko było go unikać, przez co, no wiadomo, przegrywałem. Dobra, niech duże pudełko krok zadecyduje, jakim skinem, słuchajcie, teraz sobie zagramy w właśnie znowu to wydarzenie, tylko oczywiście, okej, no tak, to się nie dowie. Tylko chciałem powiedzieć, że w inną mapkę, więc zakręćmy może sobie tym kołem. Teraz uwaga, do, do, duplikat. No dobra, w każdym kole w sumie będę miał duplikaty, więc wziąłem sobie tutaj to zwykłe, poczekam do końca i po prostu kliknę wyposaż, bo tym gościem raczej też nigdy w życiu nie grałem. No i widzowie, teraz zobaczymy, jaka mapka The Other Side. Okej, powiem szczerze, jeżeli tutaj mamy się tym właśnie językiem żaby złapać tych, nie wiem, śmieciarek czy innych graczy, to to może zrobić robotę.
Oj, oj.
Mamy tutaj pięć żyć, ale ja mam wrażenie, że kurczę, tu może być taka sytuacja, że my po prostu za bardzo będziemy chcieli czegoś się złapać i przez to, no nie wiem, czegoś nie zauważymy i możemy przez to też zginąć, no nie?
Dobra, ja to zaraz przetestuję tutaj. Uuu. Uuu.
Dobra, ja sobie tutaj na przykład używam tego języka, okej, nie wiem, czy to miało tak zadziałać. Na wszelki wypadek, ej, dla testów, robię to teraz dla testów, najwyżej, słuchajcie, zginę.
Ej, dobra, to bardzo, bardzo, bardzo sejwuje.
Podwójna spad... Okej, czyli ten język nic nie dał, słuchajcie, nic nie dał wtedy ten język. To, to co, my możemy tylko graczy się tutaj złapać? Chyba tak. Chyba, słuchajcie, tylko jakby graczy możemy się tutaj tak naprawdę łapać.
Ty. A jak gracze, jak mnie tutaj ten język uratował?
No nie, no dobra, ale chodzi o to, że nawet jeżeli złapiemy się, słuchaj, jakiegoś samochodu, to co nam to zmieni? Jakby nie.
Nie wcio wiem, nie wciąga, nie wciąga.
Jakby realnie to, to za dużo nie, nie da. To nie jest tak, że my nagle wyskoczymy na cztery kilometry do góry i jest jakby git. No, mogę tutaj podejść i tego gostka na przykład złapać się, o go wyrzuci do góry, mnie wyrzuci do góry, więc go też nie przejedzie wtedy żaden z tych samochodzików i on też nie straci jakby jednego z tych pięciu żyć, co nie? No tak mi się przynajmniej wydaje. No ja mogę się w ten sposób, słuchajcie, jakby podbić i trochę się uratować, ale czy to faktycznie jest takie mega potrzebne?
A!
Nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem. Tu jest Juli i można to zaraz przetestować. Właśnie, ej, na przykład złapię się, przynajmniej spróbuję się zaraz złapać ciebie i zobaczymy, ile to faktycznie da, czy to w ogóle coś da.
U!
Dobra, tylko na razie tak, pole- polecimy sobie tutaj.
No dawaj. O! Zjadło mnie. <chuckles>
A, zjadło cię, kurde, bo ja próbuję cię tutaj właśnie złapać, ale też muszę uważać właśnie na siebie. Ej, to jest dokładnie to, o czym mówiłem, czyli przez to, że będziesz u... jakby używał tego, to kurde, musisz się koncentrować i...
A! To co się dzieje? Odpadłam.
Aha, no właśnie, i to jest to, że ty tracisz po prostu za dużo czasu jakby i koncentracji na to, żeby tego użyć i cię rozjeżdża coś.
Tak, żeby obmyśleć, gdzie to
Ej, to jest bezużyteczne. Naprawdę, słuchajcie, to jest totalnie bezużyteczne. Dobra, a jakbym zrobił sobie tak właśnie tym jeżykiem, okej, no to ten, ten jeżyk, słuchajcie, daje więcej. Naprawdę, ten jeżyk daje znacznie więcej.
Gdyby to działało tak, Że ty możesz się złapać ściany.
Teraz też nie mogłem się zasejwować. Ej, totalnie do tej mapy to nie pasuje. Nie no, naprawdę, słuchajcie, jakby <laughs> nie widzę żadnego zastosowania. Dobra, tutaj patrzcie, podwójna spacja i też ratuję się jakby podwójną spacją, a nie, słuchajcie, tym, tym językiem. Dobra, tutaj, słuchajcie, przyciągnę się do tego gościa. Okej, no i teraz ładnie tego gostka wyeliminowaliśmy. Znaczy, puk, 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 proszę się pochwalić w komentarzach, czy masz już coś z Abra Team, a jeżeli nie, to wbijaj na w w w kropka abra kropka e t, jest to pierwsza linijka w opisie i pamiętaj, że mamy zdjęcie z autografem gratis do każdego zamówienia, czy dwie naklejki też za free. Jeszcze nie, jeszcze go nie wyeliminowaliśmy, ale on stracił przez to życie, że właśnie go jakby przyciągnęliśmy tym językiem, więc to akurat było całkiem, powiedzmy, spoko. Natomiast czy o to powinno chodzić w tej gierce, to tego naprawdę, słuchajcie, nie wiem. Dobra, polecę sobie tak.
Ja myślałam, że wiesz, jak to działa, że możesz się przyciągnąć do ściany wyżej i na przykład tak jak Spider-Man play.
No. Tak, ja też myślałem, że na przykład przyciągasz się do samochodu i zawsze cię wybije mega wysoko i wtedy to jest całkiem git. Okej, tutaj przyciągnąłbym się do tego typka.
Tak. A to tak nie działa wcale.
Dobra, ej, będę, będę próbował go wyeliminowywać, nawet jeżeli... Okej, okej, prawie sam odpadłem.
<laughs> Sam żeś się wyle wyeliminował.
Ej, tak, nawet jeżeli ja mam przez to odpaść, to trudno. Patrz, U F O tu jest, czekaj, co? Dobra, na tej gierce w ogóle jest U F O. Ej, nie pamiętam, żeby tutaj było U F O, aż...
Ej, to dali U F O chyba.
Że, znaczy, że nie, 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 U F O to było, ale że aż trzy U F A, to całkiem, słuchajcie, nie mało.
O i teraz się tam spróbuj przyciągnąć do czegoś, jak jesteś na tych kolcach na przykład.
Dobra, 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 próbuję się w ten sposób przyciągnąć. Okej, udaje mi się wygrać, więc jakby...
A, koniec gry.
Ale ja bym ten język na przykład dał na bombardment, żeby odbijać się jeden gracz od drugiego, co nie? Ciekawe, ciekawe, że oni to tak przekminili. Dobra, widzowie, tak czy inaczej, misje, misyjki, jeszcze raz misyjki, bo ja chcę mieć tego tukana.
Zbierasz po prostu.
Opowiadałem wam, że muszę mieć tą skórkę. Nie rozumiem, dlaczego to jest rzadki skin, on zasługuje na legendę. No kurde, możesz być takim tukanem, gościu, i oni to naprawdę nazywają rzadkie. A to coś nazywają legendą, jaki to ma sens? Albo to. Typowe Stumble Guys. Ale dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, Julka już swoje czapki baseballówki odebrała. Tutaj będą dwie, więc ja klikam jedną i uwaga, baseballówkowa niespodzianka, twoje nagrody. Okej, i co ja mogę tutaj dostać? Faktycznie mamy czapkę, jest czapka i z tego możemy dostać jakieś skiny, tak? Aha. I naprawdę ja dostaję kurczaka, jakby... Poczekajcie, poczekajcie, oni naprawdę robią baseballówkową niespodziankę, to ma być szał ciał, tak? I, i jakby, czekaj, i nie mam nawet drugiej? Poczekajcie, aż zresetowałem grę, dlatego że słuchajcie, miały być dwie, prawda? A, bo było, że jeszcze jedna, a ja nie widzę tutaj jeszcze jednej. Z Kamroku być może, ale to też nic nowego. W takim razie niech ta zwykła skórka po raz kolejny zadecyduje, jakim skinem zagramy. Ej, niesamowite, przecież oni napisali jeszcze jeden, że ma być jeszcze jedna czapka. I nie było jej. Albo mi się wydaje, albo słuchajcie, coś ja popsułem, to już możecie wy mi napisać. Dobra, wiadomo, zapraszamy tutaj widzów, a jeżeli chcecie być w moich znajomych, to oczywiście wpisujcie kod ABRA. No dobra, teraz mamy Abduction Avenue, a nie Abducted Avenue, więc tu jestem, słuchajcie, bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Abduction, czym to się różni?
Tak, te mapki się różnią. Ej, jakby totalnie bez beki one się akurat różnią.
Dobra, słuchajcie, najpierw zrobimy sobie tutaj jeżyka, żeby trochę się przyspieszyć, bo nie może, słuchajcie, być tak.
Ej, ło, ło.
Okej, teraz tak, rzucam bananiarza i ten bananiarz, słuchajcie, faktycznie, faktycznie jest jakby taki trochę większy. Dobra, przyciągam się tutaj do goska i oj, trochę mu, no, co by nie powiedzieć, słuchajcie, przeszkodziłem, więc chyba to zadziałało. Chyba to, słuchajcie, serio zadziałało, bo naprawdę, no jakby ja go wyprzedziłem właśnie tylko używając tego języka. Nieźle. Dobra, to lecę sobie teraz tutaj i tutaj, uwaga, znowu jeżyk, znowu tutaj musi być... Ała, to zabolało.
A!
To już zabolało, słuchajcie.
O Jezu.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, ledwo prawie w laserek wpadłam. Nie wiedziałam, że tutaj... Ej, to jest jakieś trudniejsze niż tamto było.
O, okej, udaje mi się, słuchajcie, wygrać i czy ja mogę się... Aha, <laughs> mogę się przyciągnąć do podłogi, ale chciałem się przyciągnąć do poręczy i liczyłem na to, że po prostu szybciej będę na mecie. Natomiast być może dało się to zrobić. Dobra, widzowie, popatrzcie, odpaliłem bombardment i to jest takie wydarzenie, że gra się tylko z jednym znajomym, więc mamy tutaj Juli i dlaczego, słuchajcie, to odpaliłem?
Bombardment.
Dlatego, że mamy ulepszonego bananiarza i będę chciał, słuchajcie, zobaczyć, jak faktycznie to wyjdzie, bo on jest teraz ogromny.
U, zapomniałam, jak się w to gra.
On jest naprawdę, no sami widzicie, że jakby jego zasięg jest naprawdę przeolbrzymi, więc jeżeli tutaj przetrwamy odpowiednio długo, to ja chyba rzucając tobie banana będę po prostu cię eliminował, tak jak teraz widzieliście.
O! A ile? A ile? O, o nie, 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 nie.
Ej, to było mocne, słuchajcie, to było naprawdę mocne. Ja, czy ja mogę na blisko tak rzucić banana? Okej, chciałbym zobaczyć, czy ja jestem w stanie cię trafić jakby tym bananem, tak jakbym rzucał, nie wiem, jakimś Tetrisem.
Ale jak mnie trafisz tym bananem, to zaraz przegramy.
O wow. O wow, no tak, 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 ale tutaj nie musimy robić rekordu, tylko ja po prostu chcę zobaczyć, jak ten banan działa, czy on faktycznie jest lepszy.
No to czekaj, ja się tu ustawię. Ja się tu ustawię.
Mamy tutaj stoper, mamy tutaj stoper, więc trzeba, słuchajcie, na to uważać, co nie?
To dawaj mnie, dawaj mnie.
Ale patrzcie, no tym bananem nie trafiłem, a on i tak trafił przez to, że właśnie miał ten większy zasięg.
On eksploduje?
Ej, nie, nie, eksplodować...
To je, mówisz, że to jest banan?
Eksplodować to on nie eksploduje. A, no bo ogólnie to są jakby skiny teraz do tych rzeczy. I to nie jest banan, tylko mogę ci w sumie pokazać.
No właśnie, jakieś ciasto to jest.
To jest jakby ciasto, tak, to jest coś takiego. O, patrz, tutaj leży. To jest normalnie jakieś ciasto, nie wiem, dziwne, śmieszne i w sumie to są jeszcze inne do tego skiny.
Wejdę w nie. O.
Naprawdę są bardzo, bardzo przedziwne skiny. Ale dalej jakby ten banan nie działa tak jak Tetris na zasadzie, że możesz podejść no naprawdę blisko i kogoś uderzyć.
Ej, ale długo się utrzymujemy, patrz, dwadzieścia dwie sekundy i co, będzie remis?
Ej. O kurde, o kurde, dobra, uciekam stąd, uciekam, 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 dobra. I teraz patrzcie, jakbym trafił, nie no, ej, trafienie kogoś bananem w ten sposób jest trudne. Musiałbym serio siedzieć dość daleko, ale z drugiej strony, no teraz na przykład Juli jest za daleko, co nie?
Hehe, patrz, jaką mam miejscówkę.
Ej, naprawdę, dobra, może, może się uda trafić? Mm, dobra, jakbym zrobił co... Nie. Nie, już nie było na to czasu.
Nie, no wiesz.
Okej, ten banan faktycznie jest lepszy, ale chyba wypadałoby w niego zainwestować jeszcze więcej siana. No bo chwila, moment, jakby go, słuchajcie, wymaksować, on jest na siódmym poziomie i ma, słuchajcie, trzy poziomy z pięciu na powiększenie, czyli on łącznie byłby dwa i pół raza większy niż normalnie, czyli i tak, ej, prawie o połowę większy niż jest teraz ten zasięg, gdybym go wymaksował, więc może warto. No dobra, to może tym razem rzadka skórka, słuchajcie, nam wylos...
No wylosowałaby, tylko że się oczywiście zacina. Nie no, niesamowite to jest, słuchajcie. Oni dalej zarabiają miliony dolarów miesięcznie i robią takie błędy w tej grze. Ale dobra, niech właśnie to szczęśliwe koło nam zadecyduje, czym zagramy. Czy grałem kiedyś tym rekinem? W to już uwierzę, że kiedyś nim grałem, chociaż też nie jestem przekonany. No i dobra, znowu zapraszamy znajomy. Tylko pytanie, jaka gierka nam teraz wyleci? Uwaga! Oj, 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 no dobra, słuchajcie, Abduction Avenue. Okej, już wiemy, że tutaj ta żaba działa, natomiast teraz skupiłbym się, słuchajcie, na czymś innym. Już tutaj wygraliśmy, więc jest wszystko spoko, ale ja będę chciał, słuchajcie, oj.
Wiesz, że mi tylko na tej gierce zacina skina? Tak mnie laguje? Tylko na tej gierce.
Jak to? Ja, serio? Ale co? Ja, jak to, co to znaczy, że zacina skina?
No.
Dobra, ja będę chciał, słuchajcie, właśnie tych...
No tak na przykład zatrzyma się w powietrzu.
O nie! Ej, chciałem ich tutaj potrolować.
Jest w powietrzu.
Chciałem ich potrolować, a oni się, słuchajcie, nie dali tutaj za bardzo strollować. Oj, to niedobrze, to tego to akurat szkoda, ale spokojnie, bo właśnie... O, teraz będę miał, słuchajcie, teraz będę miał pole manewru, żeby do nich tutaj nadganiać.
Ugh.
To jest, słuchajcie, mój plan na sukces. W tym momencie, dobra. O, widzieliście, co tu się... Ej, zbagowałem całą grę!
No!
Ej, totalnie zbag...
Właśnie mnie też zbagowało.
O wow, o wow, ej, to było grube.
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no jakieś
To, słuchajcie, było grube i teraz patrz, pa, pa, widzieliście, co on zrobił? Widzieliście, co on zrobił? A ja, dobra, teraz, słuchajcie, robię tak, teraz robimy sobie w ten sposób, teraz robimy sobie w ten sposób i teraz uwaga, pół!
Dobra. <gasps> Gość, co się podciągnął tą żabą, czyli jednak coś to daje, ktoś wygrał.
Yo! Yo! To było grube, słuchajcie, to było grube. Ej, ten jednak żabi język robi robotę. Ale naprawdę, gdyby dodać to na jakieś Block Dashe czy Laser Tracer, to byłoby jeszcze lepiej. Dobra, widzowie, popatrzcie, co my tutaj mamy. Jest bombardment i zapytacie się, jak to bombardment? No tak, mamy trzydziestu dwóch graczy, trzeba na to uważać, bo wziąłem to wydarzenie, które było już wczoraj, czyli chodzi, słuchajcie, o ten legendarny podskok.
Ile ludzi.
Tutaj oczywiście zaraz będzie się grubo działo, więc ja biorę sobie tarczę i od razu uciekam.
A! Ej, wyrzucili mnie.
Już, już zginęłaś? Okej, no...
Nie, nawet nie zdążyłam użyć tego.
Tak, tak, ale to niestety właśnie są takie wydarzenia. To niestety są tego typu giereczki, co nie? Tutaj dopiero jak odpadnie jakoś ze dwadzieścia pięć osób, to dopiero wtedy zaczyna być, powiedzmy, miło albo prawie miło.
Przez to, że tyle ludzi.
Okej, ja tutaj rzucam, słuchajcie, naszego bananiarza i teraz uwaga!
Patrz, patrz.
Sami widzicie. Po prostu szkoda, że oni dali trzystu dwóch graczy, bo tam nie ma nic wspólnego ze skillem, a z blokowaniem się ludzi. No naprawdę, słuchajcie, szkoda tego bombardmenta, ale mamy drugie podejście. Natomiast co my możemy tutaj zrobić? Tak naprawdę nic. Nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Czemu akurat ten żabi język jest na osiem osób, a, a tutaj jest tych osób, słuchajcie, trzydzieści dwa?
A uciekać po prostu.
Nie rozumiem, słuchajcie, naprawdę tego nie kumam. Biorę sobie oczywiście tarczę i ta tarcza jest w stanie mi pomóc, natomiast takim osobom jak ty, które tarczy nie mają, no to faktycznie wierzę, że może być dość ciężko.
Nie no, nie no, nie no! No nie no!
Ej, ale już odpadłaś?
Padłam, odpadłam.
Odpadać, no właśnie, no właśnie, o to w tym chodzi, to jest tak głupie, to jest serio takie głupie, no naprawdę, to nie ma żadnego sensu.
Tak, przed chwilą. Popchnęli mnie.
Ja mogę też tutaj podskakiwać w nieskończoność i, i widzicie, co się dzieje.
Patrz, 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 patrz. O, widzisz? I właśnie tak mnie popchnęli i wpadłam do wody.
Dobra, robię sobie tarczę. Okej. Okej, mam tutaj tarczę i liczę na to, że teraz trochę chociaż przeżyję. Rzucam tam banana, jakby ktoś chciał bliżej do mnie podejść, to też, żeby po prostu tym bananem sobie oberwał.
Dobra, już masz dwadzieścia dwie osoby już odpadły, więc sporo.
Mam... Mam w razie co tarczę i na razie tutaj będę kampił. Okej, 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 już się powoli włącza stoper. Dobra, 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 dobra. Okej, teraz wjeżdża tarcza i lecę sobie tutaj do środeczka.
Ta tarcza co ci robi?
Zostało już mało osób. Już tutaj jest...
Co ci robi ta tarcza?
Co, co? Co, co, co robi? Co robi?
Co robi tarcza? Co robi tarcza?
Tarcza robi coś takiego, że goście właśnie nie biją mnie jakby, że tam przez ileś sekund tylko oczywiście to mam, ale jeżeli teraz by ktoś mnie uderzył, to to nie zadziała.
A, na innych tych graczy, okej.
Dobra, tutaj słuchajcie, zostaję sam z jednym typem. Okej, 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 okej. I teraz uwaga, wybijam go, wybijam go tą... O, wybiłem go tym skokiem, udało się.
Jo. Szybciutko.
No ale to jest po prostu za dużo graczy i tak. No i widzowie, to co tygryski lubią najbardziej, czyli Stumble and Seek. Ja mam nie daj się złapać, więc i ty będziesz się chowała i ja będę się chował.
Nie daj się złapać. O.
Nice. Dobra, jestem gaśnicą i tym razem, słuchajcie, przyjmę delikatnie inną taktykę.
Jesteśmy obok. Ja ś śmieciem.
Poszedłbym sobie tutaj i czy ja mogę sobie tutaj pochillować?
Bum.
Czekajcie, ej, wejdę sobie na to.
Ja tu będę.
Wejdę sobie tutaj na to i będę sprawdzał, czy...
Jest, a zgadnij, gdzie ja jestem?
Ej, no widzę, widzę, widzę cię, jesteś tutaj śmieciami obok mnie, ja jestem tą gaśnicą i pytanie, czy oni mnie będą tutaj widzieć.
<chuckles>
Oczywistym jest, że w tym miejscu gaśnica stać nie może i to każdy, kto zna tą mapkę, będzie od razu widział, prawda? Ale ja i tak sobie tutaj stoję, ja i tak będę patrzył, czy... O, o nie, o nie, o nie, jak to się zaraz zmieni, to będę miał totalnie...
O, o, o nie.
No właśnie. Będę miał przerąbane.
<chuckles> Ja jestem sejfem.
Skąd ja to wiedziałem? Okej, mamy tym razem Abducted Avenue i tutaj raz już dzisiaj przegrałem. Trochę przez mój błąd, żeby nie było.
Tym razem wygram, tym razem wygram.
Natomiast tym razem, słuchajcie, liczę na to, że będzie trochę lepiej. Okej, uwaga, robię sobie jeżyka. Tym jeżykiem oczywiście sobie polecę tutaj. Dobra, teraz uwaga, z tego tutaj ładnie, pięknie. No i dobra, to U F O oczywiście powinno nas całkiem spoko wybić, więc, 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 dobra. Robię sobie tutaj oczywiście jeżyka. No i powiecie, no dobra, ale, ale tutaj przecież...
Ale poleciałam, ale poleciałam.
Przecież trzeba używać tego um, jakby efektu, no to właśnie. Można nim, słuchajcie, się całkiem fajnie wybijać, tego nie widziałem akurat wcześniej, ale popatrz, a, do, ej, do U F O się nie da przyczepić, o, to tego nie wiedziałem, ale tutaj się na przykład da właśnie tak uratować i to jest mega kozackie, to jest mega kozackie, sami widzieliście.
O! O! O!
Dobra, tutaj się, słuchajcie, w ten sposób uratuję.
Nie! Język nic nie dał, nic mi nie pomógł tutaj w tym momencie.
Dobra. Dobra, i teraz uwaga, tutaj lecimy tak, bo tutaj widzę jakiegoś typa. Okej, dobra, chciałem się, mm, chciałem się do niego przyciągnąć, a to też chyba nie był akurat najlepszy wybór. Dobra, można tak by powiedzieć. Dobra, tutaj bym poleciał sobie.
Ej, jestem na na czym jestem?
Okej.
Na U F O. Aha!
Okej. Dobra. Dobra, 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 lecę tak i teraz się przyciągnij. Okej, spoko, ty, patrzcie jak to przyspieszyło.
O, dobra.
Dobra, wygrywam to w takim razie.
Ej!
Ej, ale to serio?
Co? Ja byłam tak blisko. Na tych tych kometach się przybliżałam.
Ej, to... To ta żaba teraz dobrze dała, powiem szczerze. Szkoda tamtego poprzedniego chowanego, ale wiadomo, jakby musiałem się na to, słuchajcie, zgodzić, co nie?
No, złap przeciwników, nie no.
Teraz ja znowu się chowam, natomiast słuchajcie, tamta kampania była najlepsza. Znaczy, od początku wiedzieliśmy, że ona nie jest dobra, jakby <laughs> chyba nikt nie myślał, że jest dobra. Jedyne co, to faktycznie mogłem spróbować po prostu uniknąć, słuchajcie.
Teraz szukam, szukam.
Okej, teraz szukasz, no dobra. To w takim razie, słuchajcie, zagra... Oj, tu się nie mieszczę. Tu się, słuchajcie, nie jestem w stanie zmieścić, no dobra.
A, widzę sejf, widzę sejf jak ucieka, widzę sejf jak ucieka.
Safe, dobra, no to ja przynajmniej nie jestem safe'em, ja mam w takim razie całkiem okej, dobra. To schowam się tutaj, wydaje mi się, że całkiem sensowne miejsce, prawda?
O.
Oczywiście Zaraz możemy się zmienić i będzie, słuchajcie, już wtedy trochę przypałowo.
<chuckles>
Okej, no nie, to nie jest dobre, to nie jest dobre. Okej, chociaż słuchajcie, teraz, jeżeli nikogo by tu nie było, to to, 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 to jest, słuchajcie, spoko, patrz.
Śmieci tu spadły. Hydrant. <laughs> Lechosław złapany.
Dobra.
Dwóch już złapałam, dwóch już złapałam.
Dobra.
Hi, hi, hi.
O, ho, ho, ale mam kampę. Znaczy, jest w stanie ktoś mnie znaleźć. Oczywiście, że tak. Natomiast gdyby do końca gry się to nie zmieniło, to jest grubo.
Jest! Następny, trzy.
Oczywiście, zaraz się znowu zmienimy i to będzie słabiutkie, ale naprawdę ta kampa jest tłusta, słuchajcie. Za piętnaście sekund się zmieniamy. Okej, <laughs> okej, dobre miejsce. Strasznie dobre miejsce. Mamy tutaj jakiegoś złotego banana. A ty jesteś złotym bananem w ogóle? Teraz?
Tak.
Okej, to możesz być ty. O kurde. O kurde, dwa złote banany, gdyby ktoś pytał. O nie! Uciekam!
Gdzie jesteś?
Uciekam! Nie! O kurde, dlaczego akurat zmiana w tym momencie?
Widziałam, coś widziałam.
To był najgłupszy moment.
Gdzie jesteś?
To był najgłupszy moment, widzowie. Jak to się w ogóle stało? Dobra, uciekam. Po prostu uciekam. Uciekam, gdzie się da. <laughs> Kurde, masakra. Patrzcie, co się dzieje. Nie, tutaj się nie da.
To są jakieś po- podejrzane krzesła, podejrzane krzesła.
O yo, o yo. O yo, dobra, jestem teraz betoniarką. No nie mogę być... <laughs> Co tu się dzieje w tej grze? Ej, co tu się dzieje? Nie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Nie, dobra, uciekam, uciekam.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
O kurde, z pół minuty mnie szukał. Znaczy, łapał. Wow, to było dobre.
A.